Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie, ja jestem KaMaL, a to jest dziesiąty odcinek z naszej serii Zagrajmy w Alan Wake. E, idźmy już od tych panów, bo oni ciągle krzyczą i <laughs> mnie zagłuszają. Ogólnie miałem zacząć nową serię na kanale, taki był plan pierwotny mój. Ale wiecie co, odechciało mi się, muszę przyznać. E, w sensie, przemyślałem sobie...
Well, he's the boss.
I may need a hand here later on, Bert.
E, przemyślałem sobie jeszcze raz właściwie, czy ja chcę tą serię zaczynać, czy aby będę miał chęć ją kontynuować w najbliższej przyszłości i tak dalej.
The storm's bound to make you know who help me out.
O.
Something's wrong. I'm not myself.
I'll do that much.
It's hard to think that there's a shadow inside my head.
I po tym, jak tak to sobie przemyślałem, to stwierdziłem, że nie ma sensu tej serii zaczynać.
I can only focus on writing. Everything else is a blur. I'm trapped in this cabin. Have been for days, but it's always dark outside.
Yy, bo niestety, ale no nie będę miał chęci kontynuować jej po prostu, nie?
My editor is real.
Także powiem wam tak, zacznę ją, kiedy naprawdę będę chciał yy, nagrywać ją jak najdłużej.
I saw her again. She's not human. It's not human. A dark presence is wearing the old woman's face. She was covered in clinging shadows.
<laughs> Bo czuję, że wiecie co, yy,
There's a hole in her chest where her heart should be.
bo powiem wam tak, yy,
I think I've made a horrible mistake. I don't think I'm any closer to saving Alice. It's been lying to me, using me to get the story it wants, and the story will come true.
bo moi kochani, przepraszam, że gadałem podczas tego, jak Alan mówił, ale e, chcę wam e, opowiedzieć do końca. No, także moi drodzy, no cóż.
Hartman had mentioned that the power had been acting up. Maybe that was the reason for the generator and the work light on the balcony. The generator hadn't been activated, and there was no key.
Także tak jak mówię, niestety tej serii nie zamierzam nagrywać mimo wszystko.
Hey, wait. Why don't you humor Doctor Hartman and give the writing a shot, huh? Typewriter's in your room.
E, bo, bo tak jak mówię, nie, nie miałbym ochoty kontynuować tej serii po prostu na bieżąco.
The white glare of the blank page in front of me hurt my eyes. My hands began to shake uncontrollably.
Everybody, calm down. Put that down. Bert, I need help.
Hey, Wake, you stay here. I'm gonna go see what's up. You just keep doing what you're doing. Be cool, okay?
I didn't know what the chaos was all about, but it could be my only chance of getting out of here.
Czyli uciekamy, tak?
I don't know.
Zbadaj źródło hałasu. O, strona maszynopisu. Prawie ominąłem. No dobra, i tak widzę, że ją zabrałem. Dobra, to lećmy. I co tu się dzieje?
Sinclair looked bad. That wasn't a love tap. The crazy old fart hit her hard. If she was one of Hartman's goons, she had it coming.
Mamy klucze, okej.
I had to get to Hartman's office. He had taken all my manuscript pages.
Eee, co oni zamknęli typa tam?
That's where he'd be keeping them.
O kurde, idź do biura Hartmana. No dobra, to lecimy. Widzę, chłopaki małą rozróbę tu robią, ale spoko. Dobra. W ogóle, moi drodzy, ciekawostka. Kiedy drzwi są zamknięte w e, Alanie Wake'u. Czy to jest Barry?
Co on tu robi?
Barry?
O kurde.
About time.
Siemano.
Barry! Man, am I glad to see you. We need to get to Hartman's office.
It's right next door.
No to otwieramy.
You okay?
No i co tu się dzieje?
These were all the pages I had on me. And more.
Alan, please. You're sliding back into the...
Tell me one more lie and I'll shoot you in the face.
Ah, well, it was worth a shot. Really, Wake, come on. Let's work together on this. You have no idea what...
Hartman, shut up! Barry, get out of here. I'll catch up with you. Get a car.
Oh, Al, let's just...
Go!
Wake, listen to me. This is a mistake. Don't you see? Together we can create something absolutely wonderful. With your ability and mine.
O kurde. Chyba zginął, co? A Wake się dziwnie cieszy, nie podoba mi się to, ty psycholu. Dobra, mamy punkt zapisu, niestety nie mamy latarki.
Dark presence would be on me in a moment. I had to find a way out.
Wow, wow, nie tutaj. Otwieraj zamek szybko, Wake. Aha, muszę klikać. Come on, fast! Dobra, szybkie paluszki, lecimy. <laughs> Jakkolwiek to nie zabrzmiało. Dobra, uciekajmy. E, którędy? Tędy. Oż, ty ciulu, jeden zostawił mi przejście. Ej, tu też!
I needed to get the possessed bookshelves out of my way.
Generator na górze! Szybko! Szybko po generator. Przypomniało mi się, że był tam. Tak, dobrze, świeci się na zielono. To znaczy, że można użyć. Lecimy, szybko. O kurde. To trudniejsze widzę. Quick time evencik, cyk. No nie, <laughs> i zrąbałem oczywiście. Dobra, udało się. Mamy jakieś zbliżenie. No i okej, proszę bardzo, światło pozbywa się powoli tego mroku. Także lećmy na dół. No i spierdzielajmy stąd. Moi drodzy, jeszcze tak pokrótce wspomnę o tej serii, którą chciałem nagrywać. Nie zdradzę wam co to, bo może kiedyś będzie chciało mi się to nagrywać i zrobię wam niespodziankę. Wow. Ale tak jak mówię, póki co zrezygnowałem, bo jednak mimo wszystko średnio mi się chce to nagrywać, no po prostu. E, dlatego powiem wam, zastanawiałem się jeszcze... Oś, praca! Powiem wam, zastanawiałem się jeszcze strasznie długo nad tym, czy, czy nagrywać, czy nie. No mimo wszystko doszedłem do wniosku, że nie wyszłoby to tak fajnie, jakbym chciał po prostu, nie? Dlatego odpuściłem. Mamy telewizor, ale on chyba... A nie, mogę użyć.
BoobTube, dostałem osiągnięcie. Ciekawe. Obejrzyjmy, mamy chwilę. Chyba mrok nas nie goni. <laughs> Typowe w grach, nie? Że jak jest jakaś interakcja na dłużej, to oczywiście wszyscy przestają cię gonić. Świat się zatrzymuje. Dobra, ale to w sumie nic się nie dzieje chyba, co? Nie wiem, jest sens to oglądać? Nie. Halo? Coś tu się stanie? Co to jest, jakieś japońskie Top Gear? <laughs> Czy co? Nie, Mustang Drift! I to chyba tyle, tak? No. Aha, to jakieś chyba, dobra, to jakieś zwykłe reklamy japońskie chyba będą lecieć, także... Łe! Także zlejmy to. Biegnijmy. O co tu chodzi? Okej, jeszcze raz. No przyłóż mi! Tak ten mrok kozaczył, a mnie trafić nie może. O, come on! Hit me! Hit me, baby, one more time! Dawaj. Okej. Teraz mam pomysł. Okej, dobre, dobre, i teraz biegniemy tam. No i co teraz? No bo ewidentnie chodzi o to, że ta kula ma rozpierdzielić te drzwi, no tak? Tak, i dobra, w końcu mi się udało.
Al, Al, I'm here!
Jest i Barry. To mnie będzie gonić? Chyba nie. Dobra. Nareszcie się udało. Wybaczcie, że tak długo. Jakoś mi to tak zeszło. Rozglądam się jeszcze dookoła, ale nic nie ma.
I found the car, but the gate's locked. You're gonna have to go through the hedge maze over there.
Barry, I don't have a light.
Take this, Al!
Dobra. Na szczęście mamy latarkę.
Oh, God! Look at the house, Al!
Co jest?
Look out!
O, shit. Um. Dobra, wiejmy może jak... Wiejmy stąd szybko. Dobra. Okej, możemy przejść. Fuh.
Oh, jeez, Al! The house looks bad! Let's get out of here!
No spokojnie, Barry, tylko muszę przejść przez ten labirynt durny, tak? Zaraz stąd uciekniemy. Mam nadzieję przynajmniej. E, no dobra. Jakieś labirynty, ja pierdzielę. Co tu się dzieje? Chyba tędy, a nie, <laughs> pff, dobra. <laughs> Jednak nie ten. Powiem, ten e, labirynt ogrodowy trochę mi się kojarzy z Resident Evil cztery. Tam był też taki motyw, Resident Evil cztery również sobie nagramy, ale szczerze mówiąc czekam na remake tej gry, także oryginału nie będę wam prezentować, tylko... Wow. Tylko właśnie jak wyjdzie remake, to wtedy wam go zaprezentuję. A póki co, nie ufaj Emilowi. Kim jest Emil? Wow.
A Emil to przypadkiem ten doktorek się nie nazywa Emil? A możliwe. Nie wiem. Okej, mamy maszynopis. Widzę, że to również kiedyś tam podniosłem. W ogóle, moi drodzy, powiem wam, że dzisiaj byłem sobie załatwić praktyki w końcu. Tak, udało mi się. <laughs> Muszę przyznać, że jestem mega zadowolony. No, trafiłem do fajnej firmy, przynajmniej tak mi się wydaje, z pierwszego spotkania tak wynika. Naprawdę mi się, wow, naprawdę mi się spodobało. Oczywiście nie mogę wypowiedzieć nazwy firmy głośno. <laughs> Więc... Więc... To będzie dla was owiane tajemnicą. Kurde, niestety mam tą, mam tą słabszą latarkę, ale dobra, rzućmy flarę w takim razie. Okej, mamy to, ładnie. Jestem pewnie strasznie ciekaw, ile jeszcze nam do końca gry zostało. Hmm, i tu mamy... Okej, stąd mamy chyba wyjście już. Czy to jeszcze nie koniec tego labiryntu? Chyba jeszcze nie. Hmm, coś tu leży, amunicja do rewolweru, super. Dobra. Myślicie, że to Hartmana już opętało? To jest chyba Hartman. Tak, jest. A nie, to jest ten goryl jego. No kurde. Ja mu robię coś w ogóle? Wow. Niekoniecznie. Rzućmy może flarę. Wypalę z niego ten mrok, Alan! Au, au, au. Ja pierdzielę. Zginę tu zaraz jak nic. Dawaj go, Alan, dawaj go! Reload! O, szybciej, szybciej, naparzaj, naparzaj! No co, on jest jakiś, kurde, kuloodporny? Dobra, padł. Tylko jeszcze na te ptaki uważajmy. Au. Dobra, trochę baterii poszło się pierdzielić, ale... Okej, mamy... Mamy rakietnicę. Kurde. Gdzie one są? Gdzie te ptaki? Dobra, mamy to. Okej. Eee, to teraz pytanie, którędy? Tutaj chyba, tak? No, chyba tędy. Najwyraźniej. O, shit. No i ile was tutaj jeszcze? Poczekajcie, bo ja mam rakietnicę, chcę rewolwer. Nie będę marnował amunicji teraz do... E, do rakietnicy. Jaka mam bateria? Dobra. Wypalamy z niego ten mrok.
Okej, ładnie. Dobrze, poszło, panie Jacku. Wszystko luks. No dobra. Mam nadzieję, że Beremu nic nie jest, chociaż on jest w aucie chyba bezpieczny, bo tam w aucie jest przecież światło, nie? Także raczej nic mu nie powinno być. A, jeszcze jedna rzecz. Mam nadzieję, że nie jesteście jacyś na mnie, nie, bo ja wiem, źli, że nie zacząłem tej serii, o której mówiłem. Yy, tak jak mówię, no nie chciałem robić niczego na siłę, bo to by nie wyszło po prostu. Nie lubię, nie lubię robić na siłę czegokolwiek, no. Wiem, że ta seria po prostu nie wypaliła. Najzwyczajniej w świecie. Dlatego wolę poczekać, aż naprawdę będzie mi się chciało tak mega nagrywać. Łosiet. A dopiero później faktycznie się za to zabrać. Coś czuję, że... O, właśnie, plecki. Dobra, teraz pytanie, czy ktoś mnie tu jeszcze zaskoczy. Ale chyba póki co nie. Okej. Także możemy wbijać na górę. Tu chyba raca leży? Tak jest. Okej. I tu nic już nie ma. Dobra. Ładne ogrody swoją drogą. Gdyby, gdyby nie było tego całego mroku, to... Łe! Naprawdę taczka mnie atakuje? Spaduwa! Flarą, ciecia. <laughs> No, wypalaj się. Wypalaj się, pomiocie! Dobra, poszło. Okej, jest i punkcik zapisu. I mamy kolejną stronę maszynopisu. Ale ja rymuję. <laughs> Punkt zapisu, strona maszynopisu. Yy, nie wiem, nie jestem z PiSu, <laughs> czy coś. O nie, powiedziałem żart polityczny, niedobrze. <laughs> Dobra, nieważne. Ja sobie z polityki lubię żartować. Wow, co jest? A, wyskoczyli mi skubańcy. Mam nadzieję, że nikogo na plecach... No właśnie, tak czułem. Reload, reload, kurde. Dobra, i niestety to już koniec strzelbuni. Także musimy się przerzucić na rewolwer. Swoją drogą śmiesznie, bo w sumie jeśli chodzi o siłę pocisku samego w sobie, to rewolwer jest mocniejszą bronią niż strzelba w rzeczywistości. <laughs> E, trochę śmiechowo, że w tej grze strzelba jest mocniejsza, no ale dobra, już się nie kłócę, oczywiście twórcy mieli jakiś tam e, swój pomysł na różne mechaniki. O, tej strony nie zebrałem, proszę bardzo. E, Hartman podaje środki uspokajające Wake'owi.
Hartman watched as Wake's features slackened. The man was bullheaded, no doubt. Even lying on the bed, he'd almost broken Hartman's nose the second time. But with a little time, he could break Wake down, give him proper direction. Wake was easily the most promising subject he had had. Well, since Tom, really. Sleep well, Alan, Hartman whispered with a smile. Let me take care of you. He sniffed hard to clear his throbbing nose, swallowed blood, and barely tasted it.
Okej. Naprawdę ciekawe są te maszynopisy. Tam stoi Barry? Chyba tak. Boję się, że nam zaraz multum przeciwników wyskoczy, coś mi się tak kojarzy z mojego pierwszego podejścia do tej gry. Siema, Barry.
You're alive!
No pewnie, że żyje.
Let's get out of here. Can you open this gate?
Maybe.
Barry!
Uh, well, I slammed it shut when the nasty showed up, and it kinda loose in the lock, so, uh...
Ja pierdzielę, Barry, no żartujesz sobie. Nie żartuj. Plecy?
Barry!
I'll find it! Don't worry about it!
Ja pierdzielę, Barry, rusz tą dupę swoją. No i tak jak myślałem właśnie, wyskoczą nam przeciwnicy. Aj, niedobrze, niedobrze. O, F P S-y spadają ostro. O, dobra.
Hurry up, Barry!
I'm on it! I'm on it! It's gotta be here! Just hang on now!
Okej, dobry unik. Może ja się tu bardziej skupię w tym momencie.
Oh, hey, I found a quarter!
Nie, reload. O shit.
I found it! I found it! Ah, no, wait, that's a twig! Here it is!
Dawaj go, Alan, dawaj go.
Al, I found the key!
Dobra. Barry, dawaj tam, no. Bo my tu giniemy.
Get in the car!
Jest, mamy to, okej. Okay. Udało się.
Al, please tell me we're headed for the nearest "You're now leaving Bright Falls. Come back soon" sign.
We're going to the Anderson farm.
I knew you were gonna say something like that. You know what? You owe me big time for this. When this is through, if we make it, I don't care what anybody says, I'm done with darkness. You're gonna buy me a tanning bed as a gift, and I'm gonna live in it.
No ta scena wzięta z Resident Evil, nie? Autentycznie, ta rez- rezydencja właśnie w takim mroku, nie? Bardzo, bardzo mi to właśnie Resident Evil przypomina. Ale co dalej chłopaki zrobią? Pojadą na tą farmę faktycznie? Zobaczymy zaraz.
I'm crazy, but that's fine, Barry.
<laughs> Oh, you got that right, Al. You're barking mad. You are by far the craziest...
But maybe that's inevitable when you deal with crazy stuff like this. It helps. This is happening, Barry. Alice, they never had Alice. She's trapped in the darkness at the bottom of the lake, but she's not dead.
Al, How can you know that?
I know, Barry, I can...
Al, I...
No, listen, I can bring her back. I can find her. There's something special about this place. The lake, it, it does something to the works of art created here. It makes them come true. But there's a catch. The dark presence, whatever that thing is, twists it to its own ends. That's why all of this is happening. It's using my manuscript to take over everything.
Al, I believe you.
It happened to Thomas Zane before, it happened to the Andersons.
I believe you. Crazy or not, you're not delusional. Weird shit's going down. That's a fact. I'm on board, man. I'm with you.
The Andersons knew about it, but they were too far gone to tell me with all the drugs they were on. But they wrote it down. There's a message somewhere at their farm, Barry. We just need to find it.
O shit.
Look out!
Oj, niedobrze.
Al! God damn it, Al, talk to me!
O kurde. Alan jak zwykle ma przerąbane. <laughs> Przez całą grę. Ja ledwo zipiemy.
I had lost my gun in the crash. Barry was nowhere to be seen. Barry! Barry!
Oh, man, you're okay! Jeez, it's good to hear your voice! I was trying to get out of the car, but the ground gave way. Man, what a drop! Don't worry, your cutout is fine.
Tak, naj, najważniejsze, że podobizna cała.
Get that! Are you okay?
I hit some bushes, didn't get a scratch. There's no way you can climb down, though. It's like a sheer wall. Ah, Al, there's something moving down here!
Barry, it's a taken! Use a flare, Barry!
Woo! Yeah!
Okej.
Barry, are you all right?
<laughs> I'm good, Al. I'm great! Guess you never messed with anyone from New York City before, huh?
Dobra. Jest i farma Andersonów.
You have to find your way around to the farm, Al. I'll be waiting.
I mamy dotrzeć do tamtego domu najwyraźniej.
Barry, just wait for me, okay?
Al, I'm not staying here. It's suicide. I'm going to the farm. I'm gonna go ahead and secure the area. You can catch up. Don't worry about it. I'm on the case.
Now he's Rambo.
<laughs> Idealny tekst.
This would turn into a disaster if I didn't catch up with Barry.
No dobra, no to lecimy, moi drodzy. Nie sprintuję oczywiście, bo ona się szybko męczy, jak wiemy. A uniki mogą się później przydać. No no shit! Ja pierdzielę. Czekajcie, ale przejdę tędy? Teoretycznie przejdę, ale tam coś jeszcze jest. Nie, dobra, nie przejdę, tam jest mrok. Nara. No znowu we mnie wagonem rzuca, no co za kurde... No co tu się dzieje? Wagon, beczka, co jeszcze? Au, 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 au.
Tu mogę zapalić, nie wiem, co mi to da właściwie. Okej. Kurde, nie wiem, po co ja tu idę, szczerze mówiąc, bo mamy iść totalnie w inną stronę, ale e, może coś tu ciekawego znajdziemy. Maszynopis jest. Aha, zebrałem go. No tam, super. <laughs> Poświęciłem swe życie, by dojść tutaj, a tymczasem tu leży tylko maszynopis, który i tak zebrałem przy pierwszym podejściu. Nie, lampa się wypaliła. Nie, goddammit, nie. Proszę nie. Ja pierdzielę. Gdzie? Łe, beczki! Wagon! Nie! Wszystko naraz! Ja pierdzielę, nie wiem jak ja nie, nie wiem jak ja nie dostałem tym. Nie mam pojęcia. Kurde, to mnie bije dalej tam. Ech. Nie, no i kolejny wagon, no come on. Łe! Dobra. Biegniemy dalej. Tu coś chyba było? Nie, nie było. Przewidziało mi się, dobra. Uwaga, bo zaraz mnie będzie chciał ciulnąć, ale dobra, spokojnie. Nic się nie stało. Uff.
Shadows crawled over the gate.
No bez żartów.
I needed a light to destroy them to get through.
No skąd ja ci, Alan, światło wezmę? Na górze coś może. Hmm. Poza maszynopisem to ja tu nic nie widzę, ale może coś tu będzie. Za chwileczkę zobaczymy. Dobra, e, mamy chyba generator w tym miejscu, poza tym nic tu nie widzę. Dobra, uruchommy to może szybko. Bo zaraz mnie tu jakiś cień e, przyłapie i będzie przypał. Dobra, no i mamy tam faktycznie światło, tylko... Co mi to da, że ja tu mam światło? Może to się da jakoś przesunąć. Czekajcie. No to wygląda, jakby się dało. Użyj, proszę bardzo. Obracamy słup. Kurde, ale patenty zarąbiste, podobają mi się. Łe, za daleko. Aha, bo ona się tak... O nie, ona się tak będzie teraz gibać. Dobra, mamy to. To możemy przejść dalej.
I could sense the movement in the woods ahead. Facing the enemy without a weapon was dangerous, but I had no choice.
Jest latarka, zarąbiście. E, nikomu nie ufaj. W mroku. Aha, to już było. Nie mamy ani jednej baterii, ja pierdzielę. Nie no, jest problem generalnie. O kurde. Zaczyna się robić w tej grze niezły hardcore, muszę przyznać. No, nie żartujcie. Szybko, generator. Fast, fast, fast. Nie, no bez żartów. Panowie, panowie, no. Nie, Alan, no czemu ty... Ja pierdzielę. Nie chciałem interakcji.
I could sense the movement in the woods ahead.
No jeden.
Facing the enemy without a weapon was dangerous, but I had no choice.
Tam, ciekawe jak ja mam ten generator uruchomić. Jak ja nic zupełnie nie mam. A może go nie uruchamiać po prostu? To jest też jakiś pomysł. Żeby biec i tyle.
O kurde, dobra. Okej, to w takim razie walamy ten generator, biegniemy. Po prostu. Dobra. No tam już jest światło, come on! Okej. Łe! Niedobrze, niedobrze. Alan, skacz. Dobra, skakanie to jest dobra taktyka. Dawaj szybko! Jest! Huh. Okej. Dobra. Ym... To jest pytanie, czy tędy ruszać? Tu nic nie ma chyba, co? No, tu nic nie ma, dobra. To lecimy tam w takim razie na farmę. Ja pierdzielę, co to było? Ale na szczęście żyjemy jeszcze. A tam ktoś przyjechał.
A car was driving away from the farm, headed in the same general direction as I was. For all I knew, it was Barry, caught in the consequences of leaping before looking.
Hmm. No nie wiem, czy to Barry, no ale dobra. Uznajmy, że Barry. Okej, co my tu mamy? Mocniejsza latarka. Okej, na pewno się przyda, zwłaszcza że nie mamy broni. Niestety. Baterie litowe. Aha, to jest ta latarka zwykła, dobra. Okej, no to lecimy dalej. Szczerze mówiąc, nie wiem, kiedy odcinek kończyć, bo trochę tam miałem faili po drodze.
The car was heading for the cabin up ahead.
Failów, przepraszam.
It wasn't far. If it was Barry, I would see the damage soon.
No dobra, czyli niedługo teoretycznie powinniśmy się na Barry'ego natknąć. Miejmy nadzieję, że to on w ogóle. Już bez jaj. Okej. <clears throat> No dobra, pogramy jeszcze kawałek. Osie, co jest? Wow!
I'm trying to deliver each page to the right time and place. I'm trying to show you how the story goes.
Okej.
I had seen glimpses of the light before. I had seen it in my dream. It was a strange spaceman or a diver in a bulky suit. He was the one who'd been placing the pages on my path.
Mamy niedźwiedzicę, to uważajmy. No jak dla mnie to jest ewidentnie Thomas Zane, nie to światło. No ale zobaczymy, może jeszcze nam to twórcy wyjaśnią. Podejrzewam, że tak, no bo to światło jest jednak mega istotnym elementem fabularnym, więc no twórcy muszą nam to wyjaśnić. Dobra, punkcik zapisu. Hm. To weźmy jeszcze może w to światło i... A, fajny prank, dobra, <laughs> to, to w takim razie tu kończymy. Mam nadzieję, że odcinek się wam podobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz. No i widzimy się jutro w kolejnym odcinku z gry Alan Wake. Na razie.